Witam serdecznie w dzisiejszym popołudniowym odcinku. Rzucili się do kupowania polskich obligacji. Skąd się wziął wielki popyt? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji kwietniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel na indeksach giełdowych, na surowcach, na obligacjach, na Forexie, a nawet na Bitcoinie, w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Rzucili się do kupowania polskich obligacji. Skąd się wziął wielki popyt? Ale oczywiście na samym początku należy wspomnieć o tym, co się wydarzyło przed chwilą, czyli o decyzji Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych, które właśnie się pojawiły. Oczywiście bank nie zmienił stóp procentowych w ogóle w żadnym zakresie, a napływające informacje raczej były troszeczkę gołębie niż jastrzębie, ale za chwilę o tym powiem. Oczywiście, drodzy Państwo, widzicie Państwo w tle nasz tweet z naszego konta na Twitterze, który oryginalnie pochodzi oczywiście z Bloomberga. I oczywiście zachęcam tych wszystkich, którzy chcą śledzić ten nasz profil na Twitterze, gdzie pojawiają się czyste wpisy bez żadnych opisów, bez żadnych komentarzy i innych tego typu dodatków. Czyste headliny, które możecie Państwo sami interpretować. Więc jeżeli Państwo chcecie śledzić ten nasz profil, zachęcam oczywiście, żeby followować, żeby obserwować i dołączyć do naszej społeczności na Twitterze. Widzicie Państwo tutaj w tle adres. I oczywiście, jeżeli Państwo nie znacie dość dobrze języka angielskiego, to w miarę do, w dobrym stylu możecie Państwo tłumaczyć poprzez automatyczną aplikację dołączoną do Twittera, żeby wiedzieć po prostu, co jest tam dokładnie napisane i e, mieć to przetłumaczone na język polski. Zamykamy nawias i oczywiście idziemy e, dalej. Na tym następnym slajdzie widzicie Państwo, kto jest kim w, w E C B i kiedy pojawiają się, będą się pojawiać następnym razem następne e, słowa, zdania i wypowiedzi członków E C B, to będziecie Państwo mogli dopasować dzięki temu i obserwować, kto jest kim na podstawie tej osi, która określa, e, gdzie mamy jastrzębia, gdzie mamy gołębi w Radzie e, Dyrektorów Europejskiego Banku Centralnego. No i ten następny slajd, czyli kolejny nasz tweet z naszego konta, który sygnalizuje, że te informacje, które pojawiły się po, po trzynastej czterdzieści pięć, a do godziny czternastej trzydzieści, kiedy e, nagrywam ten materiał, sygnalizowały właśnie, że troszeczkę tylko oddaliła się perspektywa podwyżek stóp procentowych do końca tego roku, ale zmiany nie są zbyt duże, czyli na razie tak jakby rynek w ogóle nie przejmował się tym, co się wydarzyło, jakie pojawiły się informacje. I gdyby tak rzeczywiście bardzo skrupulatnie podchodzić do tych informacji, to raczej one są ciut gołębie niż bardziej jastrzębie, ale na razie nie powinno mieć to żadnego większego wpływu na to, co się będzie działo na rynku euro i w ogóle na rynku pieniężnym, długu i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście czekamy także na wszystkie inne informacje z Europejskiego Banku Centralnego, które będą się w następnych minutach i godzinach pojawiać. Ale tematem tego wpisu jest oczywiście e, kupowanie polskich obligacji, ponieważ no, gdy, gdy zobaczymy, zobaczcie Państwo, co się teraz dzieje. Na tym wykresie w tle zaznaczyłem, pokazałem, jak zachowywała się polska krzywa dochodowości, yield curve, dzisiaj w momencie tworzenia tego wpisu i jaka była ukształtowana ta krzywa dochodowości trzy dni temu. Widzicie Państwo, gigantyczne przesunięcie całej krzywej dochodowości o trzydzieści, dwadzieścia, a w skrajnych momentach na pięcioletnich obligacjach nawet o ponad pięćdziesiąt punktów bazowych. Czyli naprawdę przesunięcie jest dość znaczące i widzimy tutaj popyt na polskie obligacje no praktycznie na całej krzywej. Widać, że inwestorzy, zwłaszcza zagraniczni, rzucili się do kupowania polskich obligacji, ponieważ no, gdyby um, zobaczyć, co się równolegle dzieje na rynku złotego, to moim zdaniem ten popyt właśnie płynie raczej z zagranicy niż jest generowany przez polskie tutaj instytucje i myślę, że taka powinna być interpretacja tego, co się e, dzieje. Natomiast takie mocne przesunięcie, bardzo znaczące, ponieważ no, polskie dziesiątki przesunęły się o czterdzieści siedem punktów bazowych. Widzicie Państwo na dole e, tą wartość przesunięcia. No naprawdę jest imponujące, zdarza się bardzo, bardzo rzadko i kiedy występuje taka a, sytuacja, w sytuacji oczywiście generalnej bessy na, wielkiej bessy na obligacjach na całym świecie, moim zdaniem może być to punkt zwrotny tego, co się dzieje i oczywiście będzie się to także wpisywało w zachowanie obligacji na całym świecie, ponieważ na następnym slajdzie mamy tożsamą krzywą dochodowości, ale w tym wypadku dla Stanów Zjednoczonych. I widzicie Państwo tutaj praktycznie do tych krótkoterminowych papierów z rynku pieniężnego także tutaj widzimy, że praktycznie cała krzywa dochodowości się znacząco obniżyła. Zwłaszcza te obligacje do dziesięcioletniego terminu wygasania. Od wczoraj jest na nie bardzo potężne kupno i obserwujemy to także na innych wykresach, więc wniosek jest taki, że praktycznie na całym świecie od trzech dni trwa potężne kupowanie obligacji i kupowane są przede wszystkim te papiery, które są w miarę bezpieczne i które oferują już teraz naprawdę sporą, ciekawą rentowność, taką jak na przykład rentowność polskich obligacji. Myślę, że tak to należy interpretować, a ten kolejny wykres dość dokładnie pokazuje, że Czy to polskie obligacje, czy też Stanów Zjednoczonych, czy nawet Australii, czy też Nowej Zelandii są kupowane praktycznie od tego samego momentu i widać, że mamy do czynienia ze sporym, ale naprawdę sporym kupnem, który może być e, sygnałem, że coś interesującego dzieje się e, na rynku obligacji na całym świecie, a może to być dodatkowo sygnał, że zmienia się, może być zmieniany trend, czyli ta tendencja do wielkiej wyprzedaży, którą obserwujemy od siódmego marca, kiedy rentowności amerykańskich obligacji wzrosły nawet o, e, o jeden punkt procentowy, czyli naprawdę zwiększyły się o bardzo, bardzo dużo, co jest naprawdę na rynku e, obligacji. Takie rzeczy zdarzają się o, bardzo rzadko i sygnalizują właśnie, że mamy do czynienia tutaj z e, wielką bessą, z wielką falą wyprzedaży. A gdy rzucimy okiem na amerykańskie dwuletnie obligacje, jaką one mają zmianę na przestrzeni ostatniego tygodnia, to widzicie Państwo, że praktycznie od dwóch lat nie było takiego silnego kupna amerykańskich obligacji. W tym wypadku potwierdzenie jest yy, znaczenia przesunięcia krzywej dochodowości nawet na tych papierach dwuletnich. No, zobaczymy. Yy, będziemy także monitorować, czy czasem nie pojawi się jakaś informacja, która po, pozwoli nam zinterpretować to wydarzenie, czy w pewien sposób wyjaśnić. Na razie, jeszcze raz podkreślam, skąd się wziął wielki popyt na obligacje. Prawdopodobnie jest to efekt zachowania obligacji na całym świecie, które w jednym momencie od trzech dni są gigantycznie kupowane, więc rzucili się do kupowania polskich obligacji inwestorzy z całego świata, ponieważ trwa także wielki popyt i wielkie kupowanie obligacji na całym świecie i stąd płynie teraz ten kapitał. I na co należy jeszcze zwrócić, drodzy Państwo, uwagę? To zachowanie takie intradayowe amerykańskich tych dziesiątek, na które patrzymy każdego dnia, ponieważ nie udała się próba powrotu nad poziom dwa siedemdziesiąt, a moim zdaniem to sygnalizuje, że dzisiaj będzie znowu presja na to, żeby kupować te obligacje i próbować je zbić na jeszcze niższe poziomy. I oczywiście obligacje rzutują także na koszty obsługi długu i widzicie Państwo, jak one zachowywały się na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat w Stanach Zjednoczonych i jak dużo one pożerają z, z amerykańskiego budżetu. Ten wykres warto sobie zapamiętać, bo te kwoty dochodzą, zbliżają się i są podobne do rocznego polskiego P K B. Tyle muszą Amerykanie wydawać, żeby obsłużyć amerykański dług. Co jest także istotne i ważne z tych informacji, które się w ostatnim czasie pojawiały, to oczywiście zachowanie e, bilansów banków centralnych. Na tym następnym wykresie widzicie Państwo, jak zwiększały się bilanse najważniejszych banków centralnych na całym świecie i w tym wypadku, jeżeli oczywiście doszłoby do odkręcania tego zwiększania bilansów, to byłby to czynnik naprawdę bardzo źle rzutujący, prognozujący zachowanie cen akcji, zwłaszcza tych aktywów innych związanych z ryzykiem, jak na przykład Bitcoin, więc, więc naprawdę zagrożenie ze strony zwijania bilansu, zwłaszcza Fedu, jest w tym wypadku duże, chociaż jak widzicie Państwo, yy, zwiększanie bilansu Fedu w, w stosunku do P K B, jak ten wykres to pokazuje, w Stanach Zjednoczonych wcale nie odbiera, yy, nie jest jakoś takie znaczące, ponieważ no, dopiero znaczące yy, te zwiększanie bilansów ma miejsc-, ma miejsce w Szwajcarii, czy też na przykład w Japonii. I e, następna klasa aktywów, na którą należy zwrócić uwagę w tym momencie, w sytuacji, kiedy mamy decyzję E C B w sprawie stóp procentowych, kiedy mamy e, decyzję e, i różnego rodzaju inne przesunięcia na rynku obligacji, to oczywiście zachowanie amerykańskiego e, dolara. I w tym wypadku widzimy, że euro-dolar próbuje cały czas wrócić trwale nad poziom jeden zero dziewięć. Jeżeli dzisiaj po tych słowach prezes Lagarde uda się utrzymać nad tym poziomem, no to moim zdaniem jeszcze bardziej zwiększy się szansa na to, że eurodolar spróbuje walczyć cały czas o okolice dwudziestodwuletniej linii trendu wzrostowego i tak to będę interpretować. Widzicie Państwo, że inwestorzy coraz bardziej przywiązują większą wagę do oporów w okolicach jeden jedenaście pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Znaczenie tych poziomów naprawdę mocno rośnie i myślę, że w następnych dniach ten poziom będzie naprawdę niezwykle ważny i myślę, że prawdopodobnie będzie to także punkt odniesienia w sytuacji, kiedy będziemy zbliżać się i przybliżać w ogóle do majowej decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych, która naprawdę ma bardzo duże znaczenie. Eurodolar także należy obserwować pod, przez pryzmat rynku opcji. I w tym wypadku zobaczcie Państwo sytuację, kiedy eurodolar zbliżył się znowu do swoich marcowych minimów, to rynek opcji już nie prognozuje aż tak wielkiego kupna opcji put, czyli tych, które nastawiają się na spadki eurodolara, a to może być pewnego rodzaju dywergencja zachęcająca do popytu na ryzyko. Natomiast kiedy zobaczymy, jak ukła-, układają się e, strajki i jak rynek obstawia, gdzie mogą być największe, najważniejsze poziomy dla rynku opcji, no to widzimy tutaj rozmieszczenie opcji put na kolejnych tutaj tych poziomach. Zagęszczenie w momencie wygasania instrumentów pochodnych jest dość duże i rynek sygnalizuje, że boi się wyniku wyborów we Francji za półtora tygodnia, za kilkanaście dni i oczywiście na to, co się może stać na rynku po decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych, a to, przypominam, jest czwartego maja, czyli już za trzy tygodnie będziemy mieć taką decyzję, która będzie miała naprawdę duże znaczenie dla praktycznie wszystkich rynków finansowych na świecie, ponieważ tutaj rynek, jeszcze raz powtarzam, przygotowuje się na możliwość zmniejszania bilansu Fedu, co miałoby potężne perturbacje i znaczenie. Oczywiście amerykański dolar także jest ważny w stosunku do jena japońskiego i tutaj walczymy cały czas o ten poziom sto dwadzieścia pięć, czyli linię szyi dwudziestoletniej formacji o odwrócony R G R i następne dni będą tutaj decydujące. Oczywiście teraz rynek będzie starał się przesunąć te wskazania z wykresu dziennego na wykres tygodniowy, a później na wykres miesięczny, ponieważ takie przesunięcia jeszcze bardziej zwiększą techniczną presję na to, żebyśmy byli świadkami wzrostów tej pary w perspektywach kolejnych interwałów czasowych, więc dolar jen cały czas moim zdaniem warto monitorować. Kolejny na rynku walutowym jest do obserwowania funt brytyjski na, na parze euro do funta brytyjskiego, ponieważ wsparcie oś zero przecinek osiemdziesiąt trzy, jak widzicie Państwo, od stycznia jest atakowane i bardzo trudno jest je przebić, więc w tym wypadku ta, ta, ta fala kupna brytyjskiej waluty względem wszystkich innych ważniejszych walut, którą obserwowaliśmy wczoraj, jest zastanawiająca i należy podchodzić do niej z dużą dozą ostrożności. I także popatrzymy cały czas na zachowanie złotego, w tym wypadku na euro złotym, gdzie widzimy po pierwsze, że nie ma większej zmienności, raczej występuje presja na kupowanie złotego niż na sprzedawanie złotego. To jest dobra informacja. Jeszcze raz powtarzam, moim zdaniem tutaj inwestorzy zagraniczni powodują presję na kupowanie obligacji, a nie inwestorzy krajowi, ponieważ tą presję na polskie obligacje, ta presja na polskie obligacje jest pochodną tego, co się dzieje na całym świecie. To nie jest tylko jakaś lokalna polska specyfika. I teraz, kiedy przejdziemy już do rynku tutaj indeksów giełdowych, na które także moim zdaniem warto zwrócić szczególną uwagę, no to jest oczywiście, zaczniemy oczywiście od indeksu S and P, który wczoraj w bardzo ładnym stylu obronił swoje wsparcie czterdzieści cztery tysiące czterysta punktów. No i jeżeli dzisiejsza sesja będzie kontynu-, przyniesie, przyniesie nam kontynuację wzrostów, to naprawdę te, ta wczorajsza sesja będzie mogła nam przynieść także renesans popytu na ryzyko i, i sygna-, będzie mogła sygnalizować wzrost popytu na ryzyko w ujęciu globalnym, a gdy dodamy do tego właśnie to odwrócenie tendencji na rynku obligacji, mo-, mo-, moim zdaniem będzie wtedy szansa na to, żebyśmy byli świadkami w następnym w, w końcówce kwietnia, żeby ten popyt na ryzyko rzeczywiście zaczął atakować. Może rynek coś wie więcej, czego my jeszcze nie wiemy. Będziemy oczywiście monitorować, co się dzieje w, na, na polu informacyjnym. Jeżeli się pojawią jakieś oczywiście ciekawe inform-, informacje, to będziemy je mo-, zamieszczać na naszym koncie na Twitterze. Jeszcze raz zachęcam do tego, żeby, e, zafollowować, obserwować nasz profil na Twitterze, gdzie wklejamy te informacje płynące bezpośrednio, czyste headliny, żeby sobie każdy z Państwa mógł, e, samodzielnie je interpretować. Indeksy giełdowe oczywiście dzisiaj mają za zadanie, mm, utrzymać się nad co najmniej w okolicach wczorajszego zamknięcia. Natomiast kiedy zobaczymy, drodzy Państwo, jak zachowywał się indeks S and P względem średniej swojej dwusesyjnej, ta średnia ma potężne znaczenie dla graczy długoterminowych, ponieważ utrzymanie powyżej sygnalizuje hossę, a każdy spadek poniżej bessę na indeksie giełdowym. I zobaczcie Państwo, na przestrzeni ostatnich stu lat, ile razy w ciągu roku indeks giełdowy przechodził przez średnią dwusesyjną. I widzicie Państwo, że jakoś na razie nie odstajemy od tego, co się, y, działo w, na przestrzeni historii całej, stuletniej historii, ale, y, to także jest informacja i sugestia, że gdyby ktoś chciał rzeczywiście, y, stworzyć so-, swoją jakąś taką strategię inwestycyjną opierającą się tylko i wyłącznie na przełamaniu tej średniej, to może się liczyć, że w roku może mieć dwanaście, piętnaście, nawet trochę więcej sygnałów, kiedy no, dojdzie do, mm, do błędnych wskazań i że taka strategia może być naprawdę też narażona na spore ryzyko, jeżeli ktoś chciałby się oczywiście pozycjonować na rynku, bazując tylko i wyłącznie na zachowaniu indeksu giełdowego względem swojej średniej. Myślę, że warto także na to, e, zwrócić, e, uwagę. Indeksy giełdowe oczywiście mają swoje znaczenie, ponieważ no, najlepiej pokazują wzrost popytu na ryzyko bądź też, e, awersję na ryzyko, ale, e, moim zdaniem także należy monitorować inne takie zachowanie. E, kiedy zobaczymy, jak zachowują się spółki takie bardziej nastawione na handel z Chinami, no to widzicie Państwo, że mają one, e, że zachowują się na, one na przestrzeni ostatnich historii no, dość słabo i jest to sektor, na którym, e, na którym no, warto, e, monitorować, ale no, nie koncentrować się zbytnio na tym. Natomiast pozytywnie zachowuje się sektor służ-, służby zdrowia i tutaj widzicie Państwo, jak dość dobrze w Europie ten sektor właśnie teraz performuje i są tutaj najlepsze wyniki od czternastu lat. A sam indeks DAX dzisiaj ma za zadanie utrzymać się nad, y, poziomem, y, czternaście tysięcy punktów. Każde takie utrzymanie będzie zachęcało do tego, żeby jednak ten popyt na ryzyko atakował.
A ten, a po dzisiejszej sesji oczywiście, e, rynek może być już nastawiony bardziej na święta niż na jakieś. Moim zdaniem poziom czternaście tysięcy punktów cały czas jest w grze, a na indeksie WIG dwadzieścia niewiele się dzieje, ponieważ no cały czas tutaj walczymy między dwoma poziomami, ostatnie minima i poziom mniej więcej dwa tysiące sto dwadzieścia pięć. Któregoś pokonanie będzie, e, zwiastowało prawdopodobny kolejny kierunek impulsu na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. A w momencie tworzenia tego wpisu na rynku surowcowym niewiele się także dzieje. Ropa naftowa raczej zakończy cały tydzień nad poziomem stu, stu dolarów, a to będzie naprawdę zachęcało także w tym wypadku do tego, żeby, mm, cena dalej rosła. Gaz ziemny w Stanach Zjednoczonych jest na poziomach najwyższych od czternastu lat, także tutaj presja na to, żeby, y, były wzrosty, jest kontynuowana. I złoto. Złoto, które ma swój opór w okolicach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, a jego pokonanie otwiera przestrzeń do także wielkich wzrostów na cenie złota, więc w najbliższym czasie to, co się wydarzy na rynku złota, będzie miało naprawdę duże znaczenie i przełożenie. Ma potencjał ku temu, żeby wygenerować impuls wzrostowy, ale z drugiej strony, kiedy, kiedy wrócilibyśmy pod poziom tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, to wtedy automatycznie zmieni się narracja i oczywiście zmieni się nastawienie, ponieważ wzrośnie prawdopodobieństwo tworzenia prawego ramienia formacji R G R o dwumiesięcznej historii, więc, więc przed nami ważny wybór rynkowy i, i na złocie wkrótce będzie naprawdę bardzo interesująco. I na koniec Bitcoin. Bitcoin, jak widzicie Państwo, w momencie tworzenia tego wpisu jest mniej więcej na zero. Ani nie ma wzrostów, ani spadków względem ostatnich, e, poziomów, więc tutaj ze strony kryptowaluty nie ma nowych wskazań i powinno być wszystko, e, po staremu, po staremu. No zobaczymy, czy dzisiejsze słowa prezes E C B będą miały znaczenie i to, że rzucili się do kupowania obligacji na całym świecie, nie tylko polskich, inwestorzy z całego świata, czy to będzie miało jakiś wpływ na to, co się dzieje na rynku ryzyka. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji kwietniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam, życzę stopy zwrotu, miłego wieczoru i do usłyszenia, do, do zobaczenia podczas następnych materiałów.